O Auschwitz można uczyć wszędzie. O Holokauście można uczyć wszędzie. O ludobójstwach można uczyć wszędzie. Jednak edukacja w tym miejscu ma wyjątkowy wymiar. To, co jest naszą misją, misją tego miejsca, uczyć, edukować o tym, co wydarzyło się w Auschwitz, co było Holokaustem, jest jednym z naszych najważniejszych zadań. W tej chwili eksperci Państwowego Muzeum Auschwitz-Birkenau w Oświęcimiu łączą swoje siły z uczelnią SWPS, aby zaproponować wyjątkowe studia, wyjątkową podróż, wyjątkową wyprawę do sedna, do korzeni totalitaryzmów XX wieku. I taki jest tytuł tych studiów, na które zapraszamy.